Dziś ostatnia niedziela marca i jest to czwarta niedziela Wielkiego Postu. Kontynuujemy Ewangelię Łukasza, tym razem piętnasty rozdział, który nam opowiada o synu marnotrawnym lub też, jak kto woli, miłosiernym ojcu. W ogóle pretekstem do tego, żeby takie mówienie w ogóle się zaczęło i wypłynęło z ust pana Jezusa. To była sytuacja, w której siedział za stołem z grzesznikami, i obok tego byli także ci, którzy no, wytykali panu Jezusowi taką poufałość z tego typu ludźmi, nienawróconymi, no, którzy no, wymagaliby raczej zupełnie innego odniesienia się do nich jakiegoś karcenia, jakiegoś stawiania im warunków. Przez jakiś czas pewnie odseparowania się od nich, aniżeli to, co robi Jezus, okazując im współczucie, miłosierdzie, taką bliskość. A więc Jezus, wychodząc od właśnie tej sytuacji, w której się znalazł, opowiada historię o dwóch synach i ich Ojcu. I drodzy, my też, jak sobie pomyślimy o dwóch synach, to zawsze jesteśmy w takiej sytuacji, dwóch synów, bo, bo zawsze mamy kogoś obok siebie. Czyli zawsze mamy brata, a zawsze mamy siostrę. To nie jest tak, że jesteśmy sami. A więc to nam pokazuje, że otrzymujemy niejako drugiego, którego nie wybraliśmy, bo, bo życie braterskie, życie nawet i w domu jednej rodziny, pokazuje, że to tylko rodzice siebie wybrali wzajemnie, poślubili się sobie, ale rodzeństwo niekoniecznie. Mam brata, bo no, mam go. W darze. mogę go przyjąć, mogę go też odrzucić. I też tak dokonuje się to w tej historii. Mamy dwóch synów różnorodnych, różnych od siebie. Jeden starszy, jakiś taki bardzo mocno skoncentrowany na pracy, wierny ojcu. No ale się okazuje, że jak później historia nam to pokaże, ta relacja z ojcem też nie była dojrzała. I mamy też młodszego syna, który. Objawia się tutaj jako taki zbuntowany nastolatek, chce się bawić, no i chce odejść po prostu z domu, bo jest mu za ciasno. Więc, taka naturalna, można powiedzieć, historia, którą pewnie spotkalibyśmy w niejednym domu, takie historie się po prostu przeżywa. No ale ten młodszy syn mówi bardzo dosadnie do swojego ojca: daj mi część majątku, która na mnie przypada. I można powiedzieć, to nas jakoś nie boli, gdy to słyszymy, ale gdybyśmy przeczytali to w języku właśnie greckim, gdzie pada słowo bios, czyli słowo życie, daj mi życie, czyli czy tak naprawdę Ty możesz już umrzeć, jeżeli dasz mi to, co powinienem od Ciebie otrzymać, no to wtedy rozumiemy, że tutaj dokonuje się jakby pogrzeb ojca. Że syn mówi: Ja Ciebie w ogóle nie chcę. Ty już do życia mi nie jesteś potrzebny. Daj mi to, co powinieneś mi dać. I można powiedzieć, koniec. Ty jesteś już dla mnie umarłym. I w perspektywie dalszej te słowa e, będą pokazywały wielkość Boga, który odrzucony ostatecznie, e, jakby nie zdezerteruje z tego bycia ojcem dla swojego syna. I młodszy bierze. Ten majątek, to życie, któremu dał ojciec, i kupuje miłość. To znaczy, że tej miłości, którą miał w domu ojca, nie przeżywał jako miłość, bo jakby cały czas nie był wysycony wystarczająco, także chciał ją kupić i to kupić na zewnątrz. Młodszy próbuje kupić, a starszy w tym samym czasie jest wierny ojcu, pracuje na polu. No i jakby w inny sposób chce kupić miłość ojcowską. W jaki? Chce na nią zasłużyć poprzez swoją pracę. Czyli chce ojcu pokazać, że jest godny tej jego miłości. I jak wiemy, obydwie te postawy są błędne, bo, bo chociażby w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu powiedzieliśmy sobie, że synostwo jest darmowe, a nie jest... Jakby wyrazem, czy, czy częścią kupna i sprzedaży, czy też zapracowania się tak wielkiego, że w końcu ojciec musi mi przyznać tytuł jego syna. A więc tu mamy bardzo niedojrzałe postawy zarówno u młodszego, jak i u starszego syna. W końcu, jak młodszy próbuje na siłę szukać tej miłości i kupować ją. Dochodzi do tragedii, bo wszystko e, sprzedał, wszystko, to znaczy wszystko, co miał, tak naprawdę zostało wyprzedane, już nic mu nie zostało, a cały czas jest nienasycony o czym pokazuje nam fragment, w którym czytamy, że był głodny, dalej był niespełniony i musiał przylgnąć do jednego z obywateli tamtej krainy, aby dał mu chociaż taki pokarm, którym żywiły się świnie. Czyli czasami mamy takie doświadczenie, w którym cały świat nie jest w stanie dać mi tego zaspokojenia, i można powiedzieć, że staczam się do takiego poziomu, na jakim są zwierzęta, na jakim są świnie, bo ta świnia jest jeszcze tutaj wyrazem jakiejś nieczystej istoty, jakiegoś obrzydzenia ze strony Izraela, a więc tym bardziej pokazuje to właśnie. Poziom tego upadku młodego syna. I wtedy dokonuje się rzecz niezwykła, bo pamięć jednak została w tym synu, który przypomina sobie o tym, że u jego ojca w domu nawet najemnicy mają pod dostatkiem chleba, i wraca do tego swojego ojca. Tutaj jeszcze nie ma takiego pełnego nawrócenia i przylgnięcia do ojca, bo, bo przynajmniej wykazuje, że, że wie, że tam jest dobrze, ale jeszcze nie tyle chce stać się synem, co chce się stać jednym z najemników, o czym też mówi swojemu ojcu, że daj mi przynajmniej tę możliwość bycia u ciebie jako najemnik, jako pracownik, jako robotnik, bo już na synostwo u Ciebie absolutnie nie. Nie zasługuje. Natomiast reakcja ojca jest taka, jaką znany i jakiej pewnie moglibyśmy się nie spodziewać, skoro syn wcześniej powiedział ojcu: Dla mnie ty już jesteś umarły. Dla mnie możesz nie istnieć. Ale w tu się objawia właśnie miłość ojcowska, która się nie kończy i która może być obrażana, ale ona cały czas będzie chciała kochać. Ojciec daje mu. Tunikę, a więc daje mu nowy styl bycia. Daje mu styl bycia jako syna, jako brata. Daje mu też pierścień, a więc coś, czym kiedyś podpisywano kontrakty. A więc daje mu dostęp do, można powiedzieć, dzisiaj do konta bankowego, a tam, można powiedzieć, do całej posiadłości, do wszystkich dóbr, które się w niej znajdowały. A więc otrzymuje wszystko od ojca, usynowienie, i dlatego wchodzi na ucztę. Ten, kto. Ma syna, ma ojca, każdy z nas staje się synem właśnie w tym wymiarze wchodzenia na ucztę, gdy, gdy uznamy, że, że ta miłość ojcowska nas na nowo usynawia. Natomiast starszy brat, który wraca z pola, słyszy muzykę i tańce i dopytuje się, o co chodzi, bo nie rozumie tego, nigdy tak nie było, co tutaj się wydarzyło. No i. Nie jest zgodny z tym doświadczeniem, które daje ojciec. Nie jest zgodny z jego postawą, i dlatego ojciec musi jakby wyjść ze swojej szczęśliwości, żeby tłumaczyć swojemu starszemu synowi, aby wszedł na ucztę. Popatrzcie dla ojców kościoła, to było takie bardzo mocne zinterpretowanie tego fragmentu. Ojciec, który jest jest w niebie, który jest szczęśliwy, który niczego jakby więcej nie potrzebuje, bo ma syna, ma Ducha Świętego, są we trzech, jednym Bogiem. I ten Ojciec wychodzi ze swojej szczęśliwości, posyła swojego Syna, aby do nas, czyli do starszych synów, bo my jesteśmy właśnie tymi starszymi synami, skierować słowo zaproszenia na ucztę, abyśmy my też stali się. Uczestnikami tej szczęśliwości Boga, którą on ma od samego początku. Miłość Boża, jak się okazuje, to nie coś, na co możemy zasłużyć, ale jest to absolutnie coś darmowego, czym Bóg chce się z nami podzielić. Drodzy, jesteśmy starszymi braćmi, bo to do tych właśnie którzy wytykali grzesznikom ich grzech, wytykali Jezusowi jego postawę wobec nich. My możemy też tacy być. I Bóg wychodzi ze swej szczęśliwości, opowiada dla nas całą tę historię, abyśmy my też pozwolili sobie wejść na ucztę niebieską, tak jak pozwolili sobie na to grzesznicy, z którymi Jezus zasiadł. Do jednego stołu. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławionej Niedzieli.